Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w Karczmach i Smokach. Dzisiaj będziemy kontynuować poradnik do Roll dwadzieścia, którego odcinek ostatni został nagrany dwa lata temu. Wiele osób pyta mnie, w jaki sposób korzystam dzisiaj z Roll dwadzieścia i jak łączę to z D and D Beyond. Jeśli oglądacie nasze sesje, to z pewnością zauważyliście, że nie wykonuję rzutów dla moich potworów na platformie Roll dwadzieścia czy nawet na D and D Beyondzie. Wykonuję to zwykłą kostką, dlatego że jest dla mnie to wygodniejsze, szybsze, mogę szybko dać modyfikatory, zdecydować, czy dany atak trafił, czy nie. Jednak dzisiaj pokażę Wam, co zrobić, aby rzuty wykonywane na D and D Beyond były widoczne na Roll dwadzieścia oraz w jaki sposób połączyć Wasze tokeny na platformie Roll dwadzieścia, aby były widoczne na przykład między innymi punkty zdrowia z Waszej karty postaci, którą macie na D and D Beyondzie. Wstęp był krótki, ten materiał raczej też nie będzie długi, więc zapraszam Was teraz magiczna sztuczka i otwieramy dwa okna z Roll dwadzieścia z D and D Beyond. Najważniejszą rzeczą, której potrzebować będziecie, aby Wasze rzuty z D and D Beyonda były widoczne na Roll dwadzieścia, jest wtyczka do przeglądarki o nazwie Beyond dwadzieścia. Jak widzicie, ja taką wtyczkę mam już zainstalowaną. Ona działa w większości przeglądarek, działa na sto procent w Chromie, działa w Firefoxie, bo to testowałem. Nie wiem jak w Operze, prawdopodobnie tam może nie do końca to działać, a o Internet Explorerze wypowiadać się nie będę. Jak widzicie, mam tutaj otwarte dwa okna. Są to otwarte okna w ramach jednej przeglądarki, akurat używam w tym momencie Firefoxa. I teraz, jeżeli chcę wykonać jakikolwiek rzut na mojej karcie na D and D Beyond, wystarczy, że kliknę na wartość na przykład Animal Handling plus dwa i jak widzimy, automatycznie rzut wykonuje się na Roll dwadzieścia. Również możecie zauważyć, że pojawia się ikonka kostki z literką B obok tego rzutu, również i na nią możecie kliknąć i również ten rzut powinien Wam się wykonać. Sprawa wygląda troszeczkę inaczej, jeżeli chodzi o testy ataku oraz rzucanie zaklęć. W tym przypadku nie będziemy klikali na nasz modyfikator plus dwa, tylko będziemy klikali na ikonkę, w tym przypadku mieczy, dlatego że to jest atak w zwarciu. Automatycznie wykonuje nam się test ataku oraz jakie obrażenia zadamy tym atakiem. Możemy sobie kilka razy poklikać, żeby przetestować. Jak widzicie na, e, Roll dwadzieścia pokazuje nam się rzut, jaki wykonaliśmy oraz automatycznie dodał się nam modyfikator, a poniżej możemy zaobserwować, jakie rzuciliśmy obrażenia. Jeśli zaś chodzi o rzucanie zaklęć, które nie występują w naszej karcie akcji, dlatego że na przykład wymagają rzutu obronnego lub są zaklęciami defensywnymi, to przechodzimy na kartę Spells. Wybierzmy sobie na przykład zaklęcie Toll the Dead. Nie klikamy na nazwę, dlatego że klikając na nazwę pokaże nam się opis tego zaklęcia. To jest informacja dla gracza, aby mógł sobie przypomnieć, co dane zaklęcie robiło. Jeśli chcemy rzucić zaklęcie na Roll dwadzieścia, to klikamy na przycisk obok nazwy naszego zaklęcia. W tym przypadku jest to napis At Will. Tu jeszcze musimy wybrać parametry, y, tego zaklęcia Toll the Dead, dlatego że obrażenia różnią się w zależności, czy przeciwnik ma wszystkie punkty zdrowia, czy nie ma. Przyjmijmy, że że stracił jakieś punkty zdrowia i klikamy na roll. Automatycznie rzuca nam się, co jest wymagane od przeciwnika, Wisdom Saving Throw, stopień trudności trzynaście oraz jakie obrażenia zadamy, kiedy ten Wisdom Saving Throw nie wejdzie. A co w przypadku innych zaklęć? Weźmy na przykład czar Sleep, który usypia wroga, jeżeli jego punkty wytrzymałości są mniejsze niż wartość, którą rzucimy. Po kliknięciu przycisku Cast, nie dość, oczywiście pojawia nam się też opis zaklęcia, nie dość, że zaznaczył nam się spell slot, to na czat trafił opis całego zaklęcia. Dlatego, że to zaklęcie jest niestandardowe, ono nie zadaje zwykłych obrażeń, ono robi zupełnie coś innego, tak aby zarówno wasz mistrz gry, jak i wy mogliście sobie to przeczytać. Na samym roll dwadzieścia wtedy musimy kliknąć jeszcze raz jeden przycisk pięć D osiem, aby rzucić tą, tę wartość, która będzie porównywana z punktami wytrzymałości naszych przeciwników. Po kliknięciu pojawia nam się dwanaście, mistrz gry porównuje i decyduje, czy dany przeciwnik idzie spać, czy nie. Oczywiście mamy jeszcze wiele innych zaklęć, możemy sobie rzucić zaklęcie Mage Armor, które po prostu opisuje nam, co się dzieje i nic więcej nie musimy robić. Możemy również rzucić zaklęcie Shield, które pokazuje nam, że dostajemy plus pięć bonus do naszej klasy pancerza. Ale co w przypadku, gdybym chciał pokazać opis tego zaklęcia, bo chcę zapytać o zasady mistrza gry, ale nie chcę go rzucać. Nie chcę, aby mój spell slot został zmarnowany. W tym przypadku musicie kliknąć na nazwę zaklęcia i to jest bardzo ważne. Nie klikacie na przycisk cast, ani na ten napis at will, ani nic takiego. Musicie nacisnąć na karcie postaci D and D Beyond nazwę waszego zaklęcia, a następnie pli-, przycisk Display in V T T. Virtual Tabletop oczywiście. W tym momencie opis zaklęcia zostaje rzucony na roll dwadzieścia i zarówno wy, jak i wasz mistrz gry oraz pozostali gracze mogą sobie swobodnie to przeczytać. Kolejną ważną sprawą jest rzucanie z ułatwieniem oraz z utrudnieniem. Mechanika bardzo często występująca w Dungeons and Dragons. Jak widzicie, jestem na karcie Mereliena, na której automatycznie mam od razu disadvantage do stealtha, dlatego że Merelien używa ciężkiej zbroi. Jeżeli kliknę teraz w tym momencie na jego modyfikator, żeby wykonać mu test skradania się, automatycznie mam napisane, że disadvantage, dlatego że moja zbroja mi daje disadvantage. Klikamy po... Mogę oczywiście to zmienić, dlatego że Merelien, nie wiem, zdjął zbroję, wykorzystał sobie inspirację, żeby nie mieć tego utrudnienia, cokolwiek, ale ja chcę rzucić z disadvantage'em, wykonuję przycisk roll. Mm, ok, w tym momencie wyszły nam dwa takie same rzuty, więc może jeszcze raz to poprawię, klikam roll i jak widzimy, mamy dwa rzuty, osiem i dziesięć i w tym momencie ten niższy wynik jest podświetlony, dlatego wiemy, który wynik jest prawidłowy. A co w przypadku, gdy chcemy wykonać jakiś test z ułatwieniem lub z utrudnieniem, a nie mamy tego przyznane z automatu? Na przykład opisaliśmy fantastycznie, jak będziemy gonić za pewnym przeciwnikiem i skakać po dachach i chcielibyśmy wykonać test akrobatyki. Mistrzowi gry tak się to spodobało, że mówi: ok, masz ułatwienie w tym teście. Do tego będą nam służyły dwa przyciski na klawiaturze, mianowicie Shift oraz Control. Jeżeli wciśniemy przycisk Shiftu, to widzicie, że kostka z czerwonej zmienia się na zieloną i pojawia się mały plusik. I teraz bardzo ważne, polecam klikać na kostkę, a nie na napis dwójki. Dlaczego, za chwilę wam wytłumaczę, ale na szybko wracając do roll dwadzieścia, jak widzicie, rzuciły nam się dwie wartości, dziesięć i dwadzieścia, oczywiście wyższa wartość jest podświetlona. Teraz pokażę wam, co się dzieje w momencie, kiedy nie klikniecie na kostkę, a klikniecie na napis.
Automatycznie Wam się zaczyna wszystko zaznaczać, dlatego że to jest domyślne działanie klawisza Shift dla przeglądarek albo w ogóle dla, e, dla systemów Windows, więc uważajcie z tym, lepiej sobie klikać na tą kostkę. No a co w przypadku, gdy na przykład mamy wykonać test percepcji, albo może percepcji, ale jest ciemno. O, to jest świetny przypadek. Jest percepcja, jest ciemno, ale mamy widzenie w ciemności, ale i tak nasze testy wykonywane są z utrudnieniem. Do tego służy przycisk Control. Jak widzicie, ikonka zmieniła się na minus. Wyszukujemy sobie percepcję, klikamy sobie na kostkę, wykonują się dwa rzuty i oczywiście niższy wynik jest podświetlony. Czasami mogą Wam się pojawić dodatkowe opcje, jeżeli będziecie wykonywali jakieś testy na ułatwienie, na utrudnienie. Mamy przykład postaci Li Dai Longa, który jest zwierzoczłekiem. On w swojej przemianie ma ułatwienie na wszystkie testy, które wykorzystują Wisdom. Jak widzicie, automatycznie pojawia mu się literka A, że ma advantage na tych testach, mimo tego, że póki co nie ma na przykład włączonej tej formy. Po kliknięciu w odpowiedni przycisk najpierw pojawia się opcja, jaki to jest rzut. Czy to jest normalny rzut, czyli nie masz włączonej tej swojej zwierzęcej formy, czy to jest rzut z ułatwieniem, bo twa zwierzęca forma jest włączona. Po odpowiednim wyborze oczywiście wykonuje nam się rzut na roll dwadzieścia. A teraz kolejna ważna funkcja, którą na co dzień wykorzystuję w każdej grze online, którą prowadzę, a mianowicie pokazywanie punktów zdrowia z D and D Beyonda na roll dwadzieścia na naszym tokenie. Tutaj nie jest to takie proste, jest, y, może nie też bardzo, bardzo, bardzo skomplikowane, ale trzeba naprawdę bardzo uważać, żeby czegoś nie zepsuć, dlatego że często dochodziło do bardzo dziwnych sytuacji i jednak te H P-ki nie były prawidłowo pokazywane, ale spokojnie pokażę Wam dokładnie krok po kroku, co musicie zrobić, aby te punkty zdrowia były odpowiednio przetransferowane do roll dwadzieścia. Będę to pokazywał na przypadku Marka trzeciego, dlatego że akurat bardzo fajnie podoba mi się skomplikowanie imienia i jak bardzo może to zepsuć, bo to jest bardzo ważna rzecz, na którą musicie zwrócić uwagę. Przede wszystkim bardzo ważna rzecz to wasza gra na roll dwadzieścia, wasz wirtualny stół musi mieć zaimplementowaną kartę postaci D and D. W momencie, kiedy tworzycie swój wirtualny stół, tam możecie wybrać, czy macie jakąś predefiniowany system, czy predefiniowaną kartę. Możecie wybrać, że to jest D and D for roll dwadzieścia, bodajże tak się chyba to nazywało i musi to być, dlatego że jeżeli tego nie wybierzecie, nie będziecie mogli stworzyć odpowiedniej postaci, odpowiedniej karty postaci, która będzie nam pasowała, mm, do naszego, e, do naszego D and D Beyonda. Jak widzicie, mam już stworzoną jakąś przykładową kartę. Oczywiście wybieram edytuj kartę bezpośrednio i kompletnie tutaj jeszcze nic nie robię. Jedyną opcją, którą muszę zrobić, to wchodzę na tryb edycji. On się też pojawia od razu po utworzeniu, więc nawet mogliście, moglibyście to tutaj zmienić. A następnie muszę wpisać nazwę karty postaci dokładnie taką samą, jaka występuje na D and D Beyondzie. I naprawdę polecam wejść sobie do edycji karty postaci, wejść na pierwszą opcję Home'a i skopiować. Po prostu nie pisać z ręki, skopiować. Dlaczego? Dlatego, że często, gdy gracze tworzą kartę postaci, zdarzy się na przykład taka sytuacja. Nie wiem, czy to dobrze widać na nagraniu. Zostawiłem na końcu spację.
I w momencie, gdybym wpisał to z ręki i nie dodam tej spacji, to nie będzie działało. To od razu Wam mogę powiedzieć, to nie będzie działało. Będą tutaj dwie spacje, cokolwiek. Wiele razy miałem taką sytuację, że gracz przez przypadek nacisnął dwie spacje i nie wiedziałem, dlaczego nie działają mi punkty zdrowia z D and D Beyonda. Będziecie wiedzieli, że to jest teraz najczęstszy problem i w jaki sposób, y, temu problemowi zapobiegać. Kiedy mamy już zrobioną kartę postaci i mamy podpisane dokładnie takie samo imię, jakie występuje na karcie, możemy przejść do naszej karty postaci na roll dwadzieścia i tutaj ustawiamy, w zależności co potrzebujemy. Ja tylko używam, y, transferu, mm, punktu zdrowia, nic, nic więcej nie używam. Więc ważne jest to, abyście w maksymalne punkty zdrowia wpisali zero. Tam może być dowolna wartość, ale zero jest najbardziej neutralne, po prostu możemy tutaj wpisać zero. Następnie przechodzimy na nasz token, na opcję tokenu, podwójny klik, wybieramy kartę postaci, jaką reprezentuje ten token. W naszym przypadku jest to Mark trzy. I w odpowiednim kolorze, nie wiem, czerwony, zielony, ja ostatnio używam H P ki, y, do pokazywania H P ków zielony kolor. Tutaj szukamy sobie H P, czyli hit points. Mamy hit pointsy. Jak widzicie, na razie mam tylko zero. Zapisuję moje ustawienia. No i teraz ktoś może powiedzieć, no nie działa. Dlaczego? Dlatego, że musimy jeszcze wrócić na naszą kartę postaci na D and D Beyondzie. Najlepiej by było ją sobie odświeżyć. Widzicie, już zostały zaimplementowane. Ponadto możecie zobaczyć taki pop-up, który się teraz pojawia, że najlepiej wejść do Features and Traits, na taką kartę Features and Traits, która znajduje się tutaj i w momencie po wejściu na Feature and Traits to widzicie, że wszystko zostało zupdate'owane prawidłowo. I teraz w momencie, kiedy na przykład Mark dostanie dziesięć obrażeń, wpiszę sobie dziesięć, kliknę damage, jak widzicie automatycznie na roll dwadzieścia wszystko się odświeża. Jeżeli wyleczę go za dziesięć punktów, heal, automatycznie wszystko się odświeża. Bardzo podobna sytuacja jest w momencie, kiedy weźmiemy długi odpoczynek, krótki odpoczynek, wszystko ładnie będzie odświeżane. Ważne jest tylko to, że jeżeli macie tę kartę postaci otwartą na dwóch różnych komputerach, na przykład ja czasami otwieram kartę postaci moich graczy, bo chcę coś sprawdzić i oni mają, proszę lepiej z tym uważać, bo czasami może dojść do pewnych, jakby to powiedzieć, <laughs> niesnasek i nie-, nieprawidłowa wartość się zimportuje, więc, yy, uwa-, u-, uważajcie, może najlepiej używać innej przeglądarki do przeglądania kart postaci niż tej, której używacie na roll dwadzieścia. Oczywiście mówię o mistrzach gry, a nie o graczach. Gracze oczywiście musicie uży-, używać zawsze tej samej przeglądarki. Bardzo ważna sprawa, uaktualnianie punktów zdrowia działa tylko i wyłącznie drogą D and D Beyond do roll dwadzieścia, nie w drugą stronę. Jeżeli na przykład teraz wziąłbym na roll dwadzieścia z tokena, odejmę na przykład pięć punktów zdrowia Markowi, w ogóle przesuwa mi jakoś dziwnie token i zaczyna on się dziwnie zachowywać, ale to możecie przynajmniej zauważyć, że tutaj mamy rzeczywiście jedenaście na dwadzieścia dwa, ale na D and D Beyondzie mamy cały czas szesnaście. Jeżeli teraz odświeżę kartę postaci na D and D Beyondzie, Oczywiście nadal mam szesnaście i automatycznie mi się na tokenie też odświeżyło do szesnastu. Więc pamiętajcie, że odejmujecie i dodajecie punkt zdrowia tylko i wyłącznie na D and D Beyondzie. Oczywiście nie musicie tego robić za każdym razem w momencie, kiedy będziecie wrzucali token na, na waszą mapkę. Pamiętajcie, żeby na końcu po całym procesie kliknąć na kartę postaci, opcję Edit i oczywiście zaznaczamy sobie nasz token, nasz token marka i wybieramy Use Select Token po zapisaniu zmian. I po zamknięciu oczywiście, nieważne gdzie wrzucimy ten token, zawsze te punkty zdrowia będą odpowiednio im-, importowane i w momencie, kiedy zadamy obrażenia, a następnie wyleczymy, wszystkie tokeny będą się odpowiednio zachowywały. Jeżeli materiał Wam się spodobał, to zachęcam do pozostawienia komentarza i ewentualnej oceny tego, że algorytmy YouTube'a są bardzo, że tak powiem, restrykcyjne, jeżeli o to chodzi. Mistrzu gry, jeżeli masz codziennie albo na każdej sesji pytania, w jaki sposób ja mam używać tego D and D Beyonda, to podeślij swoim graczom ten materiał, na pewno im troszeczkę to rozjaśni i umili Waszą rozgrywkę. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, albo uważacie, że temat nie został wyczerpany, albo może po prostu zwyczajnie o czymś zapomniałem, to pozostawcie komentarz, postaram się na niego odpowiedzieć, a jeżeli zajdzie taka konieczność, to dogram kolejną część tego poradnika do Roll twenty i do D and D Beyond. Również zachęcam do odwiedzenia mojego fanpage'a, do którego link możecie znaleźć w opisie, oraz na Discord, gdzie możecie spotkać mnie czy pozostałych graczy na wspólnych rozmowach, pogaduchach czy czymś takim. Przypominam również, że trwa konkurs dla osób, które subskrybują kanał Karczmy i Smoki na Twitchu. Pytanie konkursowe w miesiącu sierpień to gdyby stanął przed wami magiczny mag i otworzył wam portal, to gdzie byście chcieli wybrać się na tygodniowe wakacje, do jakiego świata fantasy i dlaczego? E, odpowiedzi oczywiście wysyłacie na Discordzie na prywatną wiadomość. Czas jest do końca sierpnia. Wygrać można sesję z moim, e, z moim udziałem, raczej z moim prowadzeniem. Link do jednej z takich sesji możecie znaleźć tu chyba na karcie, powinno gdzieś się tutaj pojawić. No i oczywiście zapraszam na nasze czwartkowe sesje z Eberronu i już niebawem wracamy do Strahda, więc sesje w poniedziałek ze Strahda również wrócą regularnie na kanał. I to by było chyba na tyle, więc dziękuję bardzo za uwagę. Czołem i brodą.